Witam, witam. Dzisiaj nowy odcinek i zaczynamy w końcu nową serię Dunhero. <clears throat> Niestety dzisiaj będę grał sam. Serię zaczynamy w fajny sposób w sumie. Kiedyś już sobie grałem w tą gierkę. Niestety skasowało mi całego save'a. Szkoda. Więc muszę od nowa zaczynać. Tak. Dziękuję. Dziękuję. F, F. Zdychaj. Dziękuję. F. A. Nium. Dobrze. Trzeba przejść ten samouczek za każdym razem, kiedy zaczyna się nowy save. Niestety. Z tego co pamiętam, najlepszą chyba bronią była księga, która ognia, która waliła takim pociskiem jednym. O niego nie pytajcie, to jest z wyższego poziomu, powinien się pojawić dopiero za jakiś czas, powinien mi się pojawić, ale <coughs> przez to, że już przeszedłem tamten moment na innym save'ie, to teraz powinno mi tutaj zapisało, że przeszedłem i że go jeszcze zabiłem już kilka razy i wiem, jak się go zabija, tylko niestety będzie to trudne w tym momencie gierki. I widzowie, za przeproszeniem, ale po raz pierwszy od dawna gram w tę grę, więc przepraszam za... Nie mam zbytnich wymyślonych komentarzy <laughs> na komentowanie gierki. O, 4 leczenia. O, zero blockation. Jakby chciałbym też powiedzieć, to tak w skrócie opisać. Gra, jak wcześniej się przyjrzałem gierce, to jest super grą. Taka klasyczna RPG. Ej, 8-bitówka, muzyczka 8-bitowa. Haha, nie tym razem lodowy glucie. Jak chcecie sprawdzić, czy macie tutaj wroga, to wystarczy wejść na mapkę. Tutaj widać, co się rusza. Tutaj też są jakieś mopki. Tutaj czerwony punkt to ten silny. Tutaj będzie exp. Tutaj są lodowe ice glutki, to widać. Tutaj jest taki giga glutek. Tutaj będzie kilka glutków kolejnych. Tutaj będzie skrzynia, którą trzeba wysadzić, jak w nauce. Jak widzicie, za chwilę sobie zobaczycie, jak to wygląda. O, strona, o.
Sobie idę, zbieram leczenie. I tutaj coś jest. No właśnie. Zawsze tak będzie. O, i jest ten gigaglutek, o którym wcześniej widzę wspominałem. Jest on giga, bo jest olbrzymi i w ciul zadaje, jeśli trafi. Dlatego mam na dwójce. Pach, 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 pach. Ciach, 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 ciach. O, tutaj będzie malinka. Kasa. Warto się leczyć od razu po zdobyciu malinek, bo one mało dają, ale warto się uleczyć, jeśli ma się ich dużo. Nie, dostałem ognistego glutka. Od ognistego glutka podpalił mnie. Śmieć. Oła, oła, dwa razy. Ciach, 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 ciach. Zdjęte. O, różdżka jest, to co najbardziej jest, to co jest najlepsze. Pokazać widzowie, jak działa różdżka? Ciach, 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 ciach. I tak właśnie działa różdżka. Czas lecieć i zobaczyć, czy się uda przeżyć i zabić te ogniste glutki. Okej. Czas pounikać. O, kasa. Jak zbieracie kasę, to można później pójść do maga, wydać tą kasę i przy tym kupić jakieś itemy. Jak tutaj widzicie, ten gościu to łucznik, ale wysoko niestety. O, coś tam idzie. Przepraszam, że nie uważam, jak gram, ale niestety ktoś do mnie przed chwilą dzwonił. Co tu mamy? Uuu! Różdżka ognia. Ile kosztuje? 30, okej. M. A jak chcecie sobie zainstalować gierkę, fajna gierka, ale trzeba uważać, bo jak pojawi się taka skrzynka tylko bez kłódeczki, to jest skrzynka, w której mieszka potwór, który może was łatwo zjeść. I on jest bardzo brutalny, bo on po prostu się rzuca w ciebie ogniem. Was zieje. Więc proszę uwagę, widzowie, żeby później nie było, że nie ostrzegałem, jeśli będzie jakiś potwór. I zginiecie przez takie coś. Niedawno była jakaś aktualizacja większa, więc chcę zobaczyć, na czym polegała.
Pod tab macie tutaj takie rzeczy. Co ja mogę odłożyć. Polecam raczej magią walczyć, bo to jest najwięcej zadająca rzecz. Magia też dużo zadaje, więc to jest bardzo opłacalna zabawa. Podczas walki polecam magię używać. Gdzie powinna być kamienna skrzynia, jeśli jest tu jest gdzieś na mapie. Widzowie, powiedzcie według was. Powiem tak, różdżka ognia jest bardzo efektywna na glutki lodu, bo one wtedy więcej damage'a dostają. Zobaczcie, pach. A może jednak nie, po prostu tak się wydaje. Utorowałem nawet sobie specjalnie drogę, żeby dojść tutaj. Zobaczyć, co tu jest, go omijamy, bo jak mi się nie chce tłuc. Jest za mocny. Jak na mnie, na razie w tym momencie etapie gry. Póki nie mam książki, która by wybuchała i mogła zniszczyć go w sekundę, to nie chcę się z nimi tłuc. Okej, ich łucznik zostaje spalony przeze mnie za chwilę. Widzowie, warto zobaczyć, jak płonie czyjś łucznik. To śmieszna zabawa. Spalanie łuczników. Ciach, zdech. O 25% więcej many, to jest 50 many. Okej, ciach, płoń, ty, ty, płońcie wszyscy. O no, jeszcze ten czarny, ten ciemny gościu się ujawnił, ten z cienia. I zobaczcie, ile ja mu zadaję, jak on się teleportuje. No i nie żyje. O, te niebieskie coiny z gwiazdką to są coiny, które ma się po śmierci i za 150 coinów polecam kupić sobie najpierw maga jako pierwszą postać, bo zadaje dużo, ma taki sam zasięg jak łucznik. On jest też jedną z lepszych postaci, sobie zobaczcie F. Tutaj jak macie laska maga, to on wtedy ma aż 50% magii, jakby ma 50% tam ogólnie many, przez co trudniej go zabić. Tutaj widzicie, każda postać ma postawione w inne statystyki, tutaj on ma w inne też postawione. Tutaj fajnie cień się pojawia, kiedy chodzę wokół ogniska, to za mną jest cień. W tym miejscu później będzie paladyn, tutaj gdzie jest myszka pokazana. Tutaj mniej więcej powinien się pojawić później wiking, z tego co pamiętam. A paladyn i wiking są po 400, bo mają duży damage.
Paladyn też ma od razu zbroję, twardą zbroję, fajną zbroję, którą też polecam odblokować, bo to jest fajna zabawa. Czas wejść znowu do gry. Kontynuuj. Nie, nowa gra. Bo zginąłem. Równiny, poziom pierwszy. Uuu. Tutaj jak macie równiny są dwa poziomy. Później będzie bagna. Po bagnach są nawiedzony cmentarz chyba się to nazywało. Na nawiedzonym cmentarzu łatwo już zginąć, bo to nie jest prosta rzecz tam przeżyć. Bo to jest ogólnie mag, bo jak tutaj masz tych, to on jest bardzo dużo, jest tu w sumie ich tylko trzech. Nie polecam się od razu z nimi bić, są trudniej do pokonania. Tak w wstępnym momencie gry, kiedy oh shit, właśnie zginę i sobie postawiłem moment, gdzie nic nie pozyskam niestety. No i jeszcze ci się uaktywnili i widzicie, i tak się łatwo ginie. A, zero coinów. Tutaj ogólnie coiny śmierci dostaje się po zgonie, ale wcześniej, żeby je dostawać, trzeba coś zniszczyć, zabić i tak dalej. Najlepiej nie budowlę. Ale radziłbym raczej boty zabijać, typu glutki, a w pewnym momencie gry już inaczej zabijać i lepsze boty. Jak pojawiają się coś lepszego niż glutki, to polecam raczej to coś lepszego zabijać, bo to coś lepszego może dawać wam więcej kasy, expa i tak dalej, i tak dalej. Po prostu trzeba zwracać uwagę, co się robi, jak się gra. Ciach. Muszę obejść stół, żeby tego przypadkiem nie zniszczyć. Ach. Double miksturka leczenia. Handluj. Uuu. Miecz ognia. Czekaj, jaki? Płonący miecz ognia. Jest tu różdżka. Kolejna mikstura leczenia. Już trzecia, proszę państwa. Pierwsze dwie rzeczy, jakie muszę zrobić. Raz kupić, dwa kupić. Już tłumaczę dlaczego. Dlatego, że ten miecz podpala ludzie. Nie wydaje się może jakoś lepszy, ale spójrzcie na jego statystyki, a na statystyki tego miecza albo różdżki. Ma o wiele większe statystyki, ale różdżka w rękach maga na przykład, to ona zadaje o wiele więcej niż tutaj jest pokazane. Więc radzę właśnie dlatego kupować magów, bo wtedy różdżka o wiele więcej zadaje niż tutaj jest pokazane. Bo wtedy ma większy damage. Haha, nie trafił gluty. Ciach. No i kamienne glutki są. Dostałem raz, to podpalam. Czas odbiec. Przytłuc dwa razy w glutka, raz od razu. No i kamienny led jeden.
Okej, mamy to. O, mam całe HP. No tutaj na przykład to czerwone to daje ci, że masz więcej HP, że możesz się uleczyć od razu na maksa, tak głównie. Dlatego polecam sobie różne rzeczy sprawdzać, co co daje. Ja sobie zbieram malinki, dopóki mam całe HP, żeby móc się tym leczyć. Zużywać innego materiału, cenniejszego na przykład, typu te potki, które się przydają na bossach za dwa levele. Po równinach jest boss glut, król glutków. Chyba się tak nazywał i on po prostu jest bardzo dobrym bossem, bo on jest w stanie każdego dobrze zabije, bije bardzo dobrze, spawni armię glutków, którą najpierw trzeba go zabić, żeby później armia zginęła. Przez co radzę sobie uzbierać wciul dużo leczenia, jeśli chcecie dojść aż tak daleko, albo macie szansę dojść aż tak daleko. O. Nie. W dół, w dół, w dół. O, tu cwaniaczki. Ciach, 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 glutek, glutek. Glutek kamienia został zabity, teraz czas na glutka lodu. Łatwo się je zabije, ale też trzeba uważać. Glutki ognia nie dostają damage'a od ognia, co się niestety jest minusem w tej grze. Chociaż też ma swoje praktyczne zastosowanie. I zrozumiałe, bo w realu jakbyś dał coś, co płonie albo jest odporne na ogień i dał do ognia, to by się to wcale nie spłonęło. Jak głównie ludzie myślą. Co ciekawe, wielu ludzi myśli, że takie coś by spłonęło, co wcale nie ma swojego prawdziwego zastosowania w realu, nie spłonęłoby coś takiego. O, tutaj na przykład mogę teraz na nich uderzać ogniem. Podpalają i się będą palić. Pach. Niestety łucznicy biją po 75 HP. To jest dużo. Oj, dobra. Jak widzicie, mam 64 coiny, czyli 14, nie, 24 coiny zyskałem. Jak widać, im więcej zabijecie glutków trudniejszego poziomu, tym więcej macie expa. I te tutaj levele są przydatne, bo co level dostajesz jakieś możliwości, na przykład ulepszenie. Chociaż według mnie najlepsze jest, kiedy ma się maga i bierze się to, żeby zwiększyć ilość many, czyli magii. I wtedy po prostu bijesz więcej i możesz więcej razy uderzyć. Na przykład jak masz jeszcze tą książkę ognia, to po prostu robisz bam, bam, bam i go później. Bo raz, że eksploduje i robi wielki krąg eksplozji, to wtedy też się to tak śmiesznie wygląda, że można ciebie wtedy też zabić, więc dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrybowania kanału, jak i na YouTubie, i tak i na TikToku. Epicki Fortnite. Zapraszam do subskrypcji. 50% widzów nie subskrybuje tego kanału, którzy oglądają, więc proszę o zasubskrybowanie. Do widzenia. Bye bye.